Hej, zapraszam Was do Project Pan, czyli wykańczamy nasze kosmetyki. Jeśli chcecie, możecie też wziąć w tym udział. Ja Was zapraszam. Project Pan polega na tym, że bierzecie jakąś daną pulę kosmetyków, czy to na przykład z każdej kategorii po jednym, czyli jeden podkład, jeden puder, jeden korektor i tak dalej, i tak dalej, i próbujecie to wykończyć, dotknąć denka, jak zwał, tak zwał. U mnie to nie będzie z każdej kategorii po jednym, kilka będzie takich już na wykończeniu produktów, ale wiem, że chcę je zużyć, tworzyć miejsce na nowe lub mocniej wykorzystać, ponieważ na przykład nie używałam ich bardzo, bardzo długo. Jedynym produktem, który tak naprawdę ostał się z ostatniego roku, z takiego projektu, to jest końcówka perfum Giorgio Armani Sì. Tutaj widzicie, że jest taka końcówka. Miałam tutaj zaznaczone dwa razy i potem już nie zaznaczałam, bo bardzo nieregularnie się tym psikam i wiem, że chcę w końcu wykończyć, chcę dojść do innych perfum i zapachów, które mam w swojej kosmetyczce. Jest ich dosyć sporo. Mam też dużo próbek, których chciałabym trochę wykończyć, ale o próbkach to myślę, że będzie bardziej bliżej wakacji. Taką rzeczą, którą na pewno będzie ciężko wykończyć, więc chciałabym przynajmniej dotknąć dna w może dwóch, trzech cieniach. To jest paletka z Vav Beauty, The City Palette. Mam jeszcze tą zieloną, jednak ta jest bardziej w tym momencie w moim stylu. Z tą paletką wiąże się to, że ja kupiłam to wszystko na promocji i dosłownie nie widziałam przez ostatni chyba rok, żeby ta marka coś wypuściła. No ale zobaczymy, jak będę miała już dość, to po prostu wymienię sobie na tą drugą paletę i tyle. Ale wiem, że na przykład te brązy na pewno mogę wykorzystać, czarny do kresek, więc zobaczymy, co z tego zostanie. Kolejną paletą jest Kali Kist ze Smashboxa. To jest dokładnie, uwaga, 4 shimmerowe rozświetlacze i 2 matowe róże. Te róże są bardzo mocno napigmentowane. Mam tutaj i trochę przesadziłam z tym. Ten jest o wiele łatwiej aplikować, ten jest trudniej, ale jakoś tak ciągnie mnie do tej palety, a jednocześnie wiem, że ona jest troszeczkę za ciemna dla mnie, bo jeśli chcę uzyskać ładny highlight tymi dwoma, no to to jest ciężkie, muszę sobie tam jeszcze jakoś dopracować to. Te dwa pewnie wykorzystam trochę jako cienia, ale ma też bardzo ładne lusterko. I no, Smashbox. Oni mają cudowne produkty do twarzy. Czy to podkład, czy to właśnie produkty pudrowe, czy kremowy róż. Cudo. Jeśli chodzi o twarz, mam tutaj jeszcze Eveline Glow and Go Bronzing Powder w odcieniu Jamaica Bay 02. Dlatego chcę to wykończyć. Rozwalają mi się wszystkie te pudełka z Eveline i ja wiem, że produkty pudrowe, wypiekane ciężej jest zużyć i zajmuje to dużo czasu. Jeszcze szczególnie, że ten odcień wydaje mi się, że ostatnio coś bardziej jest taki plamisty, jakby coś się stało z tą konsystencją. Jeśli dalej to będzie jakoś się, nie wiem, pogarszało, to pewnie wezmę i wywalę, ale to był naprawdę bardzo dobry bronzer. Zobaczymy. Ostatni produkt pudrowy to jest Rimmel Stay Matte, ten transparentny. Jest go tutaj trochę jeszcze, ale to jest jeden z moich ulubionych pudrów, ale mam tyle ich, że no trzeba kiedyś go zużyć. Był zazwyczaj zostawiany na jakieś takie codzienne wyjścia, gdzie potrzebowałam matu, ale on nie był za mocny i tylko tak lekko się przypudrowywałam. Albo do filmików. Wiem, że mogę go zużyć, nawet w ciągu miesiąca bym go mogła zużyć, jakbym naprawdę siedziała i tylko nim robiła, a nie robiła sobie mieszanek z pudrów sypkich. Więc zobaczymy. Miesiąc, dwa, mam nadzieję. Z tym to pewnie z pół roku pójdzie. Już nie mówię o paletach. I produkty takie kremowe. No dobra, jeszcze kredka do oczu. Jest to kredka z My Secret w odcieniu... Nie mam? Nie mam już. To jest taki ciemny brąz. Jej jest tutaj jeszcze trochę. Szczególnie, że ona jest temperowana. Strasznie nie lubię temperować kredek, więc chcę je wykończyć i przerzucić się w większości już na te wykręcane, bo jestem za leniwa. A to jest fajna kredka, ale nie utrzymuje się ona u mnie zbyt długo. Kolejną rzeczą, ja wiem, że mnie niektórzy znienawidzą. Ja wiem, ale jest to baza ze stysiem z Wibo Sticky but not tricky. Ona jest prawie jeszcze cała. Nie chcę jej oddawać nikomu, bo stała u mnie przez dość długi czas. No nie ma jak u mnie zostać to na cały dzień. No po prostu każdego sposobu próbowałam. Mało, dużo, pomieszać z czymś. Nie, po prostu nie. U mnie się ona nie sprawdza. Ja naprawdę wiem, że dużo osób pracuje tylko na korektorze jako baza pod cienie, czy właśnie na takich bazach korektorowych z pigmentem. Ale no u mnie to się kompletnie nie sprawdza. Jedynie wtedy jej używam, kiedy robię sobie właśnie makijaże takie wieczorem do <laughs> Instagrama, na którego Was zapraszam. Więc postaram się ją zużyć właśnie między innymi do takich rzeczy, ale to będzie mega ciężkie. Mam dwa korektory.
Jeden jest młodszy, drugi jest starszy. Mam tutaj 01 Ivory z Bell, z kolekcji Blur, Cover Blur. Ciemny jak diabli, więc jest on raczej jako dodatek. No i No More Dark Circles z Lovely w odcieniu 4. Też nie jest najjaśniejszy, jest trochę bardziej szarawy niż ten, bo ten jest bardzo żółty, ten jest trochę szarawy w porównaniu, ale oba są takie w połowie wykończone. No nie mam jak Wam nawet pokazać tego, ani dać wagowo, jak to wygląda. Ale na pewno mogę je jakoś wykorzystać. Tego bardzo często wykorzystywałam właśnie też przy zdjęciach, bo ładnie wyglądał, chociaż no jest ciemny. Ten czasem używam na co dzień, zależy z czym. Mam nadzieję, że się uda Was wykończyć, bo mam tyle korektorów, a co chwilę pojawiają się nowe, które chcę je wypróbować. Ale no, ile można mieć korektorów? Ja mam ich na pewno z 15. Za dużo. A do tych korektorów mam jeszcze z Holika Holika. Najpewniej taka 1/3 tam została, bo przez długi czas go używałam. To jest Petit BB z SPF 25. To jest ta wersja Aqua, czyli ta zielona. One wszystkie są szare. Powiedzmy sobie szczerze, ten był jako taki chyba najlepszy z tego wszystkiego, ale no trzeba go wykończyć. No 1/3 przynajmniej tam została. Myślę, że jeśli bym się spięła, to może i w lutym bym go <laughs> nawet wykorzystała. Jedynie co, to wiem, że on potrzebuje dużo produktu pudrowego, żeby go zasetować. A jeszcze przy maseczkach, przy ciągłym ruchu z tymi maseczkami to jest dramat. I ostatnia rzecz z kolorówki to jest to, co już ostatnio <laughs> mówiłam podczas makijażu, że ja potrzebuję wykończyć ten błyszczyk So Juicy z Colourpopu z odcienia Candy Coated. On jest otwarty, ostatnio go używam notorycznie, czy to podczas właśnie malowania się cały czas, czy nawet podczas ćwiczeń. On jest taki mentolowy i on jest, tu jest cała tubka, tu jest, ile cię jest? I go jest 12 gram. No i dwa ostatnie produkty. Eveline z serii Japan Essence, ona była w Biedronce. To jest płynne płatki pod oczy. Dla mnie to jest po prostu takie serum, krem, nie wiem, krem, serum bardziej pod oczy. To jest 20 ml, no powiedzmy, że jest jeszcze 2/3 tego, bo jakoś tak nie mogłam Sobie przypomnieć, żeby <laughs> wcześniej sprawdzić. I ostatnia rzecz, to jest połowa mojego face milka. To jest For Free Beauty, czyli siostrzana marka Colourpopu. To jest mleczko papaja. Jest tutaj równo połowa, więc git. Ja sobie potem wszystko oznaczę, gdzie jesteśmy w tym miesiącu. I ja o tym mleczku wiecznie zapominam. To jest fajne mleczko, takie lekko nawilżające, więc można by je było nawet na dzień nałożyć, ale ja wolę na noc pod krem. Ale to jest tak. Idę sobie do mojego kącika pielęgnacyjnego i to najczęściej stoi z tyłu. I już wiecie, o co chodzi. Nie chce mi się tam sięgać. Nie chce mi się tego wyciągać specjalnie. Zazwyczaj biorę sobie tylko krem, krem pod oczy, koniec, idę spać. Albo się jeszcze położyć i coś pooglądać, między innymi TikToki. Ale no, to jest naprawdę fajne. Wiadomo, u nas jest z Fluffa dużo bardzo takich mleczek. Też chyba mogę to nazwać takim mleczkiem. Ale trzeba najpierw zużyć to. Zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania, komentowania. To tyle na dziś. Na razie. Pa!